Fjord i złodziej snu. Część pierwsza, Noc bez snów. Noc nad Larkspur była wyjątkowo jasna. Księżyc wisiał nieruchomo, a śnieg lśnił jak zamarznięte światło. Fjord otworzył oczy. Spał, ale nie śnił. Tylko pustka. Pani Greenbriar siedziała w fotelu, otulona w szal. Nie mogę spać, Fjordzie. Od 3 nocy. Nie śnię. I nie jestem jedyna. Książki nie mają zakończeń. Kwiaty nie zasypiają. W lesie było podobnie. Nietoperze milczały. Sowy nie latały.
Wiedziałam, że przyjdziesz. Ty też nie śniłeś. Co się dzieje? Coś kradnie sny.
Max przybiegł z drugiej strony polany. Nie śpię, a moja nora nie pachnie snem. Pachnie martwo.
Ktoś złamał drzewo snów. To głód cudzych historii. Kto by to zrobił? Ktoś, kto nigdy nie miał własnych snów.
Cała trójka ruszyła ku wzgórzu, gdzie rósł stary dąb. Drzewo było ciche, pień pęknięty, korzenie suche.
Tu zaczęło się kradzież, ale ślad nie prowadzi do świata.
Fjord pochylił się nad dziurą w pniu. Pójdziemy tam?
Musimy. To miejsce nie ma drzwi. Tylko tych, którzy śnili.
A jeśli już nie śnimy?
Musimy przypomnieć sobie nasze najstarsze sny.
Fjord przypomniał sen z piłką zamieniającą się w światło. Max śnił, że latał nad ogniskiem. Lulu zadrżała, ale nic nie powiedziała. Dziura rozbłysła. Otworzyła się. Za nią było coś więcej niż ciemność. Coś, co nigdy nie śniło. Fjord zrobił pierwszy, część druga, zwierciadło wspomnień. Przejście przez pęknięty pień drzewa snów było jak upadek do środka siebie. W końcu spadli, ale nie na skały, na tafle. Jezioro nie miało końca, gładkie jak lustro. Fjord zobaczył siebie jako szczeniaka.
To zwierciadło wspomnień. Tylko ten, kto nie odwróci wzroku, może przejść dalej.
Max spojrzał i cofnął się. Nie chcę.
Musisz. Inaczej zostaniesz tutaj.
Max spojrzał znów. Zobaczył dzień, gdy opuścił norę. Wróciła, ale mnie już nie było. Lulu nie patrzyła w taflę.
A ty, jedna noc zgasła. I nie wiem, co się wtedy stało.
Z tafli wyłoniły się 3 mosty, z liści, światła i cienia.
Każdy z nas musi wybrać swój.
I przejść sam? Fjord wybrał most z liści. Każdy krok przywoływał wspomnienia. Max wybrał światło. Każdy krok bolał, ale szedł. Lulu przeleciała przez cień. Tylko ona mogła. Za mostami stała szklana kopuła z poruszającymi się snami.
Tędy przeszedł złodziej. Zabrał większość.
Jestem strażnikiem pamięci. Wiem, gdzie poszedł. Zaprowadzisz nas? Nie, ale pokażę drzwi.
Co musimy dać?
Jedno wspomnienie, którego nie chcecie oddać. Lulu oddała swój pierwszy lot. Max oddał śmiech z siostrą.
Moja jabłoń. Cień, pod którym spałem.
Obraz zniknął. Drzwi się otworzyły. Za tym progiem śnią tylko ci, którzy nie przestają tęsknić. Fjord spojrzał na Maxa i Lulu. I poszli dalej. Koniec części drugiej. Część trzecia, Sennik z cienia. Za drzwiami było niebo bez gwiazd.
Czyste, ciemne. Ziemia pod ich łapami była jak sen o ziemi. Szli bez słów, bez dźwięków, jakby każda nuta była zbyt cenna. Fjord szedł pierwszy. Czuł, że coś ich obserwuje. Wtedy go zobaczyli. Siedział na kamieniu, z cieniem niepasującym do jego ciała.
Kim jesteś?
Jestem sennik. Z cienia. Wiesz, gdzie jest złodziej snu? Wiem, ale nie powiem.
Dlaczego?
Bo poznając odpowiedź, nie będziecie już tacy sami. Musicie zostawić coś, co was ukształtowało.
Co?
Musicie wejść w mgłę i wyciągnąć pytanie, którego nigdy nie zadaliście. Fjord zamknął oczy. Pytanie brzmiało, dlaczego mnie wybrano? Max zapytał siebie, czy byłbym lepszy, gdybym nie uciekł?
Ja już tam byłam. Zostawiłam pytanie, którego nie powinno się zadawać. Jakie? Czy mogłam go uratować, jeśli był tylko snem?
Jesteście gotowi. Z mgły wyłoniła się droga z nut. Każdy dźwięk był fragmentem pieśni. Złodziej tam śpi, ale nie śni. I co mamy zrobić?
Musicie dać mu coś, czego nigdy nie miał. Czułość? Nie. Marzenie.
Na końcu drogi czekała postać złożona z resztek snów. Złodziej snu. Ten, kto nie ma snów, próbuje żyć cudzymi. Obudźmy go?
Nie teraz.
To co zrobimy? Fjord położył się obok, jak brat.
Damy mu naszą obecność, a on sam wybierze.
Złodziej zadrżał. I pierwszy raz się poruszył. Koniec części trzeciej. Część czwarta, pieśń powrotu. Złodziej snu drżał ledwo dostrzegalnie. Fjord leżał obok niego. Lulu patrzyła w ciemność. Max siedział cicho, ale coś w nim błyszczało.
On nie wie, jak to zrobić. Nie zna snów.
Ale może zna muzykę? Fjord zaszczekał. Krótko, cicho. Z wnętrza złodzieja wydobył się dźwięk. Westchnienie wyobraźni.
On potrzebuje pieśni.
Fjord dotknął ziemi. Ziemia odpowiedziała. Max położył ogon na złodzieju i przypomniał sobie skrzydła. Lulu rozpostarła skrzydła.
Śpiewajmy.
I zaczęła się pieśń powrotu. Pierwsza nuta, jabłko pod śniegiem. Druga, skrzypienie desek. Trzecia, pióro Lulu. Czwarta, coś, czego nikt nie nazwał. Złodziej poruszył się. Oddychał rytmicznie. Otworzył oczy. Jasne jak śnieg. Śniłem. Swój sen. Nie zniknął. Ruszył w las. Z pieśnią za sobą. Tam, gdzie przechodził, ziemia śniła. Fjord, Max i Lulu uśmiechnęli się. Sny wróciły. Nie z nieba. Z serca. Pani Greenbriar spała spokojnie. Pokój pachniał herbatą. Fjord położył się pod jabłonią. Max w liściach. Lulu odleciała. Sny wróciły tam, gdzie ich miejsce, do tych, którzy wierzą, że noc to początek czegoś pięknego. Koniec części czwartej.